Mamy w Polsce piękne wody. Zarówno piękne rzeki, jak i piękne jeziora. Jako wędkarze powinniśmy działać w jednym kierunku. Nie szukać sensacji, nie szukać, e, jakby to powiedzieć, dziury tam, gdzie jej nie ma. Walczmy wszyscy z tą patologią, która jest w P Z W. Ale nie walczmy z samym P Z W, czyli sami ze sobą, bo to bez sensu. No, pięknie tu jest. Karty jeszcze nie opłaciłem, ale dzisiaj idę opłacić, no bo jest szansa, że tu jakiegoś trocia czy łosia e, uda się złowić, bo coś nie coś weszło do tej rzeki. Także zobaczymy. Wszyscy youtuberzy, wszyscy e, handlowcy, sprzedawcy, którzy kurczę żyją z branży wędkarskiej, powinni działać w jednym kierunku, żeby uzdrowić ten nasz związek, a nie szukać, wy, wymyślać, wy, wypisywać się ze związku i tak dalej. Bo trzydzieści parę złotych to zrobi różnicę. Nie zrobi różnicy, prędzej kurczę oni sami ci nasi dzielni działacze się uwłaszczą na naszym majątku, czy jak to tam można określić. Posprzedają co trzeba, bo i tak już dużo zostało sprzedane, żeby dziury w budżetach pokryć. I tak to się skończy, że my jako wędkarze zostaniemy na lodzie. No a organizacja wędkarska musi być jakaś. No, no nie ma wyjścia po prostu, żebyśmy mieli jakiś głos, tylko właśnie o to chodzi, żeby te nasze władze miały głos i lobbowały w naszym imieniu, w naszym interesie, a nie w swoim. Tu jest całe sedno problemu.